sto F P S-ach. O, aż lepiej nawet. Może się jeszcze cieszymy. O, aż lepiej. Dobra. Mm. Tak, chciałbym wam pokazać mój świat. Żyję w nim już od niedawna. Jest to tylko trzy dni prawdziwe, dzielą mnie, a minecraftowe nie pamiętam. Pokażę wam na razie, co się dzieje. Tak, mm, jest to moja piękna exclusive e, fry e, my bedroom. Okej, e, image, em, image, aha, e, books, my bed. Em, to jest taras. Fajnie wygląda, bardzo mi się spodobał jego konstrukcja. Mam tu fajny widok. Mm, w następnym odcinku do, dowiecie się, czy jeszcze chcę wybudować taką fajną rzecz, która weszła <clears throat> teraz w wersji jeden zero zero. Buduję ją. No i dobra, to mamy tyle. Pójdziemy odwiedzić moje spichlerze. Chociaż mało osób to wie, no ale... Aha, może jak będziemy tak szli, poka-, powiem wam, co zrobił Dodge e, w odcinku, e, w, w wersji jeden zero. Są pozmieniane, jest dużo rzeczy pozmienianych, yy, właściwie kilka. <laughs> Dodany jest tak, nowy dźwięk przy spadaniu w dół, jest tak jakby łamał se kości, bardziej taki realistyczny. Gdy item się kończy, też mm, jest nowy dźwięk, taki, taki jakby coś się tłukło, nie wiem. Yy, dodane są drzwiczki, mogę zaraz pokazać, takie, a zaraz pokażę. Mm, tu mamy, kurde, gdzie my to mamy? O, tutaj. O. Mamy drzwiczki takie, takie, że się łączą, albo jeszcze można zrobić, o, what the fuck? O, dobra. Yy, to jeszcze pokażę wam. O, no, co to jest grane? Nie wiem, dobra, mniejsza z tym. Albo muszę, chcę wam to pokazać naprawdę, bo... Nie, no dobra, nie działa, ale pokażę wam na mojej kolejce. No tutaj taka jest. Ym, moje spichlerze? Ta. A tu drewno, jak jest napisane drewno. Tu są wungiel. Tu mamy kable i... No to są puste bloki. Tu mamy szkło. Tu mamy mój ekwipunek piękny, ładny. A mm, skąd on się wziął? Takiego ładnego, pięknego dnia porannego, gdy padał sobie deszcz, wyszedłem sobie na dwór. No i znaleźliwszy sobie kopalnię, myślałem, o kurde, no wejdę, no myślę, że będzie ładny bajer. No gdy weszłem, stwierdziłem, że kopalnia zbyt długa nie jest. To pomyślałem tak, chociaż nie warto, no ale kopałem pod siebie, się dokopałem do pięknej, ładnej kopalni, którą zwiedziłem. Pokażę wam w następnym odcinku, może jeszcze jak zdążę. Nie patrzyłem na czas, nie wiem ile już nagrywam. Dobra, tu mamy narzędzia.
E, tu wełna. E, wełna jest... Długa historia, nie będę mówił. I tu mamy takie żelazo, żelazo, nie żelazo. A, hmm, nudziło mi się, byłem w neterze. Mhm, jestem chory. What the fuck? Mm, dobra, jednak nie. To w innym zapisie miałem tam jeszcze teleport. Dobra, to niech tutaj zniszczymy. Sorry, że jest na kreatyw. Następny odcinek już będzie bez kreatywa. Dobra, teraz idziemy zobaczyć e, mm, moją piękną, e, przeczepistą. E, co to miało być? Aha, kolej, tak, jej, baby. Idziemy moją kolej zobaczyć. Welcome my is metro. <laughs> Dobra, startujemy, Malina. Dobra, jedziemy. Puh. Taki wiatr we włosach, patrzcie, czuf. E, pomysł zgapiłem od J J Jokera, tak. Mm, on to budował w pewnym odcinku. Ja się zgapiłem, ponieważ mi się też spodobał. Aha, to mamy koniec torów. A jest to... Mm, czekajcie, tylko wyślę sobie tą... Albo zostawimy. Mm. Tutaj jeszcze będzie taki przejazd, że on tutaj będzie wjeżdżał, w pewnym momencie będzie dźwignia, która będzie prowadziła i będzie zjeżdżało, albo będzie mogło... Mam... Mm, kurde, nie ma dnia. Bym pokazał wam. Tam się znajduje taka dziura z wielką szczeliną w środku, której mam zamiar wybudować... Stój tam, wózek. W której mam zamiar wybudować sobie alchemię lub jakiś ten spichlerz czy coś, nie wiem. I tutaj będzie wjeżdżało, jeżeli będę dalej chciał jechać, to tu będę takim górą przejeżdżał i będę jechał dalej. W tamten moment. No dobra, jedziemy dalej. Wracamy do domu. Mm. A tak, jeżeli, nie wiem, <laughs> nie wiem, czy ten filmik wypali w ogóle. Mam pomysł, że wypali, ale chyba. Jeżeli naprawdę ten, to piszcie w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku. A ja postaram się to zbudować, obejrzeć i poczytać Wikipedię. Minecraftpedię. A miałem zamiar w następnym odcinku nakręcić, mm, będę robił nether. W netherze wybuduję sobie domek, zaczniemy grać na Peacefulu. Yy, i na Peacefulu, co ja gadam? Na normalu zagramy. Tak. Aha, chciałem wam jeszcze pokazać, tylko jest noc. I znaczy noc jest jeszcze i deszcz pada. Fucking shit. Mm. Aha, <laughs> tak o. Mm. Jest to tu podświetlane. Yy, tutaj gdzieś są klocek i jest pochodnia. I to tak fajnie wygląda, moim zdaniem takie epicko. Yy, takie bajer. Mm. Mam pomysł, kiedy mm, zdobędę ponad tysiąc widzów, jeżeli się uda, do wygrania będzie Give K. Tak, Give K. A potem może jakieś nagrody, konkursy, takie rzeczy. O, tak pewnego pięknego poranka, mm, kiedy deszcz padał, mm, chmury były zasłonięte, Tak mi się, kurde, nudno tutaj, jak się wchodzi, taki większy refleks trzeba zrobić. I miałem pomysł, że tutaj będzie się naciskało, puch, już będą się otwierały drzwi, ale nie. I właśnie wpadłem na fajny pomysł, że takie podświetlenia drogi są. No. I tak fajnie wygląda. Tak, tu spływa woda, taki fajny strumyk. Jeszcze mam pomysł, może zrobię tutaj, o, że jeszcze woda całkiem będzie spływała. Dobra, a my teraz pokażę wam jeden ulubiony tryb mm, mojej, tej gry. No, zarąbisty, lochajski pomysł wpadłem. Tylko kurde, czy to tutaj jest? O, jest, o. Tylko trzy są drabinki. Nie ma drabinek. What the fuck? Dobra, mm, pokażę wam jeszcze na Creative Modzie, polecimy se tam. Mm. No, what the fuck, o, lecimy, dobra. Tak, to jest moja najlepsza sypialnia, czyli autodestrukcja. Jest to jeden z najlepszych moich bajerów, bo gdy wchodzimy, mm, znajdują się tam klocki T N T. Tak, gdy wchodzę, przechodzę, jest to podłączone do jednego z klocka T N T, on, on wysadza to wszystko, ja tam se skakuję tam do wody, lecę i lecę i lecę. Mogę nawet pokazać. A... Nie załącz. O. O, będę sobie leciał, leciał, leciał i to wszystko wybuchnie, a tu do wody wpadam. Aha, i gdy robiłem to, natknąłem się na fajny bajer, w sensie takim, że znalazłem kopalnię. Tak. <laughs> Ym, nie wiem, czy to jest fajne. Moim zdaniem jest fajne, bo na survivalu jak... <coughs> Przepraszam, chory jestem. Gdy to zmienię, to będzie to wszystko fajnie wyglądało. Fajnie, że można coś takiego znaleźć. Dobra, to chyba będzie na tyle. Na dzisiejszy dzień. O, na dzisiejszy minecraftowy dzień. Tak o, mm, nie wiem, jako że miałem już kilka naprawdę takich fajnych pomysłów. Wow, wow. Nie. Okej. Okay. Że miałem takich kilka pomysłów. Mm, jeszcze będą serie multiplayer. Kurde. Mm, no. Mm. Że będzie ten. Mm, czekajcie, zastanawiam się, zastanawiam się jeszcze chwila. Mm, że nazwiemy to Pikselowa Dolina. Nie wiem, jakoś tak mi kiedyś... No czemu nie wchodzę? Pikselowa Dolina. Tak, mm, tak sobie nazwałem, tak będę chciał. Fajnie mi się podoba ta nazwa. Dobra, to co, my się żegnamy. Jeżeli zdobędę naprawdę widzów, będę kręcił następne filmiki z fajnymi, naprawdę mam super pomysły. E, aha, chciałem powiedzieć tyle, że nowe obrazy weszły. <laughs> Taki mały szczegół, weszły nowe obrazy do e, Minecrafta. Dobra, ja, ja się zwijam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hasta la vista, baby. Na razie wszystkim.